Zadania na spokojnie. Matura poprawkowa, podstawowa, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zadanie numer dwadzieścia dziewięć. No to proszę bardzo, prawdopodobieństwo. No to oddzielmy sobie kreską dwie rzeczy. To, co nad kreską, to jest doświadczenie losowe i najpierw tylko tym się zajmiemy, a to, co pod kreską, to jest zdarzenie losowe, czyli coś, co się podczas tego doświadczenia wydarzyło. Więc jako się rzekło, doświadczenie losowe. Myślę, że najprościej, najbardziej tak może wizualnie będzie to pokazać po prostu w tabeleczce. Tu jest zbiór C, zero, cztery, pięć, siedem i dziewięć. No to proszę bardzo. Tu mamy zbiór D, jeden, dwa i trzy. I co robimy? Jedną liczbę ze zbioru C, a następnie do niej dorzucamy jedną ze zbioru D. Czyli tworzymy takie pary. No to jak to będzie wyglądało? zero, jeden, później będzie zero, dwa i zero, trzy, następnie cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy i tak dalej. Tak? pięć, jeden, pięć, dwa, pięć, trzy i, i tak do końca. No dobrze, to już mamy to ładnie zrobione. To teraz zastanówmy się, jak to się liczy prawdopodobieństwo. Otóż prawdopodobieństwo jakiegoś zdarzenia to jest A i takie dwie kreski, czyli moc zbioru A, podzielone przez moc zbioru omega. Co to znaczy? Moc zbioru to jest ilość elementów, czyli tłumacząc to na taki prostszy może język, trzeba policzyć ilość wyników, które sprzyjają zdarzeniu A i podzielić to przez ilość wszystkich wyników. Moc zbioru omega to jest ilość wszystkich możliwych wyników. No to każdy widzi, że tych wyników jest piętnaście, tak? A ja udaję, że nie widzę, bo no, jest napisane zapisz obliczenia. No pięć razy trzy, ponieważ ta tabeleczka jest pięć na trzy albo trzy na pięć, to moc omegi jest piętnaście. I teraz na czym polega nasze zdarzenie w ramach tego doświadczenia, czyli na które wyniki z tych piętnastu będziemy zwracali uwagę? Ano to takie, żeby suma była większa niż dziewięć. No to będzie bardzo łatwe, bo to będzie tylko nic mniejszego nam się nie przytrafi. siedem i trzy to jest dziesięć, wszystkie są poniżej. siedem i dwa to jest dziewięć, a reszta jest mniejsza. I wszystkie z tego ostatniego, z tej ostatniego wiersza dziewięć, jeden, dziewięć, dwa, dziewięć, trzy. No to mam nadzieję, że nie będzie potrzebny kalkulator, żeby to policzyć, tak, że moc zbioru A to jest cztery i prawdopodobieństwo zdarzenia A to będzie cztery podzielone przez piętnaście, czyli cztery piętnaste. Odpowiedź? Prawdopodobieństwo zdarzenia A wynosi cztery piętnaste. I, i już. Koniec zadania. Jeśli komuś się wydaje, że to jest takie proste, no to ma rację. To jest takie proste. Pod warunkiem, że zrobimy to po naszemu. Na spokojnie. To wszystko. Dziękuję za uwagę.